szesnastego stycznia dwa tysiące pierwszego roku jesteśmy w tym miejscu, w którym byliśmy wczoraj, nad jeziorem Kisajno, zatoka Tracz. Kisajno daleko tam zamarzło, ale dzisiaj napadało ponad dwadzieścia centymetrów śniegu. A taka warstwa śniegu powoduje, że lód bardzo wolno przyrasta. I nawet jeżeli będzie teraz w nocy minus piętnaście, minus dwadzieścia, przyrastanie tej tafli bardzo zwolni. Przyjdziemy jutro, gdy już nie będzie śniegu padającego i zobaczymy, jak warunki, jaki przyrost tafli nastąpił tej doby. A na razie lód wygląda tak. Tak łatwa przebijalność tafli lodowej świadczy o tym, że ma on jakieś cztery centymetry. I to w miejscu, gdzie było zamarznięte wczoraj. Tam może mieć dwa trzy, zamarznięte dzisiaj i pokryte dwudziestoma centymetrami śniegu, więc przyrost tafli będzie bardzo, bardzo powolny, nawet przy dużych mrozach. Zobaczymy, co będzie jutro.